Hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Nagrywam w innym pomieszczeniu, ponieważ małżonek śpi po nocce. Może ten dźwięk filmu być inny, czy tam, wiecie, obraz. Mam nadzieję, że będzie dobrze. I dzisiaj przychodzę do Was nie tylko, ale głównie z pożegnaniem, z pożegnaniem zdrapek. Jak nagrywam, to już te zdrapki wyszły z obiegu. Nie te dwie, ale di- różowe, diamentowe siedem i szybki milion. Jeszcze białe złoto powinno być za pięć złotych, ale niestety nigdzie nie udało mi się znaleźć, także ja dzisiaj będę żegnać tylko różowe, diamentowe i szybki milion, a żeby nie było smutno, dołożyłam starożytny skarb i rubiny i szafiry, co by prezesowa nie zbiedniała. Także jak widzicie po miniaturce, czas się pożegnać. To przykro mi, jeżeli ktoś zacierał ręce, że ja się będę żegnać. No niestety jeszcze nie. Dzisiaj będę tylko żegnać zdrapeczki. Przykro mi, ale jeszcze nie czas na mnie. <laughs> Biorę się za drapanie i chyba zacznę od tych dwóch rubiny starożytne, a później zdrapię sobie różowe diamentowe i szybki milion. Wkład w dzisiejszy odcinek sześćdziesiąt złotych, także nie za dużo, nie za mało, lecz sam raz powiedzmy. Trzymajcie kciuki, aby udało się coś od tego lotka wyszarpać. Bardzo Was proszę o łapki pod filmem, najlepiej w górze o subskrypcję mojego kanału i o podbijanie filmu. Takim właśnie odcinkiem zakończymy sobie sierpień i zapraszam Was już jutro na pierwszy odcinek wrześniowy. Numerek piąty, zdrapka, szukam liczb, sztabek i skrzyni. Tej skrzyni to chyba nigdzie, nigdy nie miałam, nie przypominam sobie. Złoto może miałam, ale wiecie, to też nie bardzo pamiętam. Jakoś niespecjalnie często drapię tą zdrapkę. No i mam czterdzieści pięć, dwadzieścia osiem, czterdzieści dwa, pięćdziesiąt trzy i trzydzieści dziewięć. Wezmę ten drapak, ale trzydzieści pięć nie mam. trzydzieści cztery, no mam tylko jedną trzydziestkę, ale nie tą. czterdzieści sześć, dwanaście, jedenaście, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści jeden, dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt cztery, zdrapka obokowa szesnaście, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt dwa, dziewiętnaście i trzydzieści jeden i ostatni rząd osiemnaście, trzydzieści sześć, siedemnaście, pięćdziesiąt osiem i dwadzieścia sześć. No niestety i od rana znowu chrypa męczy. V, V co? V J. Także pusta zdrapka, a nasyfiona, ok. Starożytny skarb z numerem dziewiętnastym. W ogóle rubiny i szafiry starożytny z automatu brany. No i szukamy trzech takich samych symboli, a mam słońce, winogrono, palma i łuk.
Łuk, statek, skrzynia, słońce. Sfinks, skrzynia, łuk, słońce. Ibis, papirus, mumia, harfa. Wielbłąd, hełm, skrzynia, winogrono. Przedostatnia gra. Sfinks, Kleo, statek, mumia i ostatnia szansa. Wielbłąd, Kleo, palma i papirus. Także obie z automatu puste. To teraz różowe diamentowe siedem. Mam je z tej samej paczki, numer dwadzieścia jeden i dwadzieścia pięć. No fajnie by było coś tu mieć. Szukam siódemki czarnej bądź czerwonej, albo jednej i drugiej. No na razie nie mam nic. trzy, sześć, osiem, osiem, dziewięć, cztery, dwa, trzy, dziewięć, pięć, dwa, dwa, cztery, pięć, sześć, dziewięć, osiem, cztery, sześć i trzy. No to kolejny pustak. Numerek dwudziesty piąty. Czy pożegna się jakoś? dwa, trzy, osiem, trzy, pięć, trzy, pięć, osiem, dwa, cztery, cztery, sześć, dziewięć, pięć, sześć, dziewięć, dwa, osiem, sześć i dziewięć. No także nie będę tęsknić za tą zdrapką na pewno. I ostatnia na dzisiaj, szybki milion z numerem czternastym. Szukam liczb, gwiazdy, wora, wór daje mi z automatu siedem dych. Ok, tak żeby było wszystko widać. Gra pierwsza. Co ja tu szukam? Szukam czterdzieści dwa, a mam trzydzieści siedem, pięćdziesiąt dwa, jedenaście, czterdzieści siedem i pięćdziesiąt dziewięć. Gra druga. Szukam czterdzieści sześć, a mam czternaście, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści trzy i dwadzieścia pięć. Gra trzecia. Szukam pięćdziesiąt jeden, a mam dwadzieścia dwa, trzydzieści trzy, osiemnaście, dwadzieścia siedem i czterdzieści osiem. Gra czwarta. Szukam szesnaście, a jest czterdzieści jeden, pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt osiem i czterdzieści pięć. I gra piąta, szukam trzydzieści dwa, a mam dwanaście, dwadzieścia osiem, trzydzieści dziewięć, siedemnaście i pięćdziesiąt trzy. Także pięknie, piękne pożegnanie i nie tylko.
Oj, syfu narobiłam sobie na sześćdziesiąt złotych. Nie wydrapałam kompletnie nic. Tak kończę ten sierpień. W większości te odcinki były chyba raczej takie kulawe, także mam nadzieję, że we wrześniu będzie lepiej. Tak się można połudzić. Jeżeli Wam się podobało mimo wszystko, to jeszcze raz zachęcam Was do łapek, do subskrypcji i do podbijania tego filmu. Ja zapraszam Was jutro. Żegnam się z Wami. Udanego już w sumie popołudnia, wieczoru. Do usłyszenia. Dzięki, cześć!